Jakieś...
No nawet dwóch tysięcy nie posiadam. Wydać.
Jak pani wszystko płaci miesięcznie, ile pani zostaje na życie?
Ha, sześćset złotych?
W tym jedzenie trzeba...
No więc
Jak się pani żyje na emeryturze teraz? Bo te podwyżki prądu, gazu, wody, czy coś pod... lepiej jest?
ciężko bardzo.
Ile te emeryturki jakieś...
No nawet dwóch tysięcy nie posiadam.
Da, da się żyć za poniżej dwa tysiące w tych czasach? Ma pani jeszcze we dwójkę?
Już sama jestem, muszę dorabiać. No takie życie.
A, czy pani musi dorabiać, bo bez dorabiania chyba by nie, nie ma szans.
No nie, bez dorabiania nie da rady.
No bo na przykład czynsz ile panią kosztuje?
No mam swój dom, no ale to też są koszty.
No to opał, tak?
A oczywiście.
No ile tak rocznie za opał wychodzi? No mniej więcej, czy tam węgiel jakiś czy gaz.
Mniej więcej koło czterech tysięcy trzeba wydać.
Jak pani wszystko płaci miesięcznie, ile pani zostaje na życie?
Ha, sześćset złotych?
W tym jedzenie trzeba, tak? Jakiś lekarz, leki.
Tak, tak, tak.
Nawet coś się popsuje, powiedzmy pralka, lodówka, telewizor.
No i to są problemy, no po prostu życia codziennego.
Bo w mediach mówią, że tak się dobrze żyje, jak pani włączy te stacje na telewizyjne, że, że...
Wie pan co, telewizji to włączam rzadko i to, co lubię, czyli Polacy za granicą.
Czy pani nie ufa za bardzo wiadomościom telewizji?
No, wiadomości wolę nie, nie słyszeć.
Nie, ogólnie chodzi mi, czy wiadomości, czy...
Internet sobie wrzucę, to co chcę przeczytać, to czytam, czego nie chcę, nie czytam.
Teraz te trzynastki, mogą te trzynastki zabrać, wczoraj czytałem osiemset, czternastki, yy, tak Unia może nam to za, za, zablokować.
Szczerze, troszeczkę to ratuje każdego. No, czy te osiemset plus, czy jeśli chodzi o zawsze coś, to dochodzi do każdego.
Zawsze coś, no.
No.
A czego taka emerytura u pani mała? Mało lat pracy było, czy składki jakieś były nie tak?
Działalność, a z szanownej działalności to niestety są najniższe emerytury.
Czyli w Polsce nie, nie warto mieć działalności.
Nie warto.
No teraz ten ZUS dla przedsiębiorców wzrośnie, wzrósł, miało być obniżone wszystko.
Jest porażka, jedna wielka porażka, jeśli chodzi o takie obietnice, a rzeczywistość.
Miało być sto obietnic spełnione. Ile się udało zrealizować? To...
Nie wiem, nie chcę wiedzieć i nie wnikam w temat.
Nawet pani nie wnika.
Niech się już fachowcy
Fachowcy. A co by pani zmieniła aż tak szybko? Co, co za zmiany w kraju dla pani jak najbardziej?
co do zmiany. Młodzi ludzie do rządzenia przede wszystkim.
Młodzi ludzie. A właśnie, czy jest praca w Warszawie?
Ja,
Kawalerka milion złotych chyba już kosztuje. Stać ludzi... To...
to jest, to, to są w ogóle nieobliczalne pieniądze, jeśli chodzi o...
To może Tusk tylko.
Właśnie, dlaczego?
O, on sobie może pozwolić.
Wybrańcy.
Dlaczego polityk ma, polityk ma trzydzieści tysięcy emerytury, a tutaj
To są wybrańcy.
No, no, no.
większość ma dwa?
Tyle dał, bo sobie tyle dał.
Był tam,
Przecież nikt jemu nie ustalał emerytury.
Unii Europejskiej i teraz jeszcze tutaj bierze tu.
Raz i dla wszystkich. Co to jest za tego? Chcą ludzie, a kiedy ci ludzie mają zrobić zakupy, jak pracują od rana do wieczora?
E, o, do dwudziestej, o dwudziestej pierwszej.
Cały tydzień, cały tydzień jest do dyspozycji.
No, proszę pana, dobra, dobra.
Czy wieczorami nie mogą zrobić, proszę panią?
Proszę pana, jak przyjdzie z pracy, to musi dziećmi się zająć, obiad, lekcje odrobić z dziećmi.
Nie mają czasu po prostu. Zmęczony.
Niedziela powinna być, kto chce, niech pracuje.
A nie wiem, a urzędy, kina, teatry powinny w sobotę pracować, niedzielę, takie inne instytucje.
Nie, kina, teatry, tak.
To jest co innego.
Tak, to jest co innego, to jest inna branża. Natomiast jeśli chodzi o niedziele handlowe, jestem za tym, żeby były otwarte sklepy.
Idą i siedzą w supermarketach.
A kiedy mają odpocząć?
No i dobrze.
Jak ktoś będzie pracował siedem dni, kiedy ma odpocząć, młody?
Idą i siedzą w supermarketach.
Młody, są, proszę pana, moż- możliwości takie, że się uzgadnia.
Na tygodniu jakoś odrobić, tak?
Dzisiaj ty pracujesz w niedzielę, jutro ja.
Na przykład środę, powiedzmy czwartek tam.
Oczywiście. Tak, że wie pan.
Handel jest handel i każdy chce zarobić, no. A nie tam siedzieć i tego. Też y, siedzą w domu i nie rozmawiają, bo jest za dużo czasu wtedy.
Tak. Pani kiedyś pracowała w niedzielę? Pracowała pani kiedyś w niedzielę?
Pracowałam.
I pani nie narzekała.
Nie narzekam.
Mam tylko jeszcze pytanie, ile w komunie na koperty, taki inny temat. Czy, czy, czy nie przesadzają ludzie, bo tu wydają po pięć tysięcy, kłady, skutery, jakieś laptopy?
A to wie pan, to jest głupota ludzka.
Czy nie przesadzałem? Czy to skromnie powinno wyglądać?
Oczywiście. Komunia to jest dla dziecka, a nie dla jakichś
Emerytury w kraju, czy jest pan zaawansowany emeryturę?
No nie bardzo, ja to mam małą.
Jak to wygląda?
<laughs>
Jest chociaż trójka, jest chociaż?
Nie, to trójka, dwójka.
O trójce można pomarzyć.
Pomarzyć, <laughs> tak.
Mało lat pracy było, dlaczego taka emerytura mała? Co się stało?
No mała, trzydzieści dwa lata miałam, tylko no, no ale ja akurat roz, rozwiązali fabrykę i babcię zwolnili wtedy.
To mało? To dwadzieścia ludzi czasami pracują i mają tyle. Takie czasy.
Takie czasy były.
Ile teraz trzeba mieć, żeby żyć godnie, według pani? Ile trzeba mieć tak, żeby...
No nie wiem, nie mam pojęcia, bo mam jeszcze męża, nie? Jakbym nie miała...
Ale powiedzmy, jak ktoś jest sam, na przykład za, za dwójkę, trójkę przeżyje, jak ktoś jest sam, tam, czy powinny być niedziele handlowe?
Nie, nie powinny być.
Jak to? Młodzi chcą robić zakupy, bo pracują cały tydzień do osiemnastej, tak.
Młodzi to mają tyle czasu, proszę pana, że w sobotę można zrobić, a ci, co pracują, też mają, też mają dzieci, którzy tam siedzą za tym.
A ktoś w sobotę pracuje na przykład. Ale powiedzmy, że ktoś pracuje przez cały tydzień do osiemnastej. Kiedy ma zrobić te zakupy? I w sobotę na przykład jeszcze pracuje.
W sobotę po osiemnastej. Dla mnie nie, ja jest...
Bo sklepy, bo sklepy, sklepy są do której teraz czynne?
Nie mam pojęcia, bo ja wieczorem nie chodzę po sklepu. <laughs> No po co?
Ale dużo osób mówi, że tam dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej. No to da się zrobić, tak?
No pewnie. A przed...
O, przed pracą.
No nie wiem, bo wie pan, ja jestem emerytka, to, to nie mogę wypowiadać się za młodych.
A pani kiedy robi, jak pani pracowała, kiedy pani robiła zakupy? Nie było przecież ani nie, nie było niedziel handlowych.
Proszę pana, wtedy to były takie czasy, że ja musiałam stać w kolejce, bo tylko był ocet w sklepie, także nie po...
Tak. I się dało kupić. A czemu teraz...
I, i z głodu żeśmy nie umarli, także
A czemu teraz sobie nie mogę poradzić? Brak organizacji u tych młodych?
wygodnictwo, proszę pana. Wtedy nie było pralki, automatów i innych, a teraz mają wszystko.
No teraz zmywarki są, pralki, wszystko jakieś automatyczne.
Tak, i jeszcze te.
Jak to powinno wyglądać?
Nie rozumiem.
Ja, dobro mam pan emeryturę?
<laughs> No, zawsze może być większa, to wie pan, no.
Ale pani narzeka. Jest trójka chociaż, czy,
No, jestem z żoną, a więc żona ma emeryturę i ja mam, a więc to dwie emerytury to jeszcze jakoś tam się wiąże koniec z końcem, ale gdyby była jedna emerytura, to są problemy.
czy dwie emerytury? Jest chociaż...
Szczególnie jeżeli idzie się do lekarza, trzeba leki wykupić i tak dalej, i tak dalej.
Ile lat pracy było? Jak to wygląda? To samo nie widzę pana. Ile się czeka na lekarza teraz, tak najdłużej?
Proszę?
Na N F Z da się dostać do lekarza? Do lekarza da się dostać?
E, no, jest problem.
Jak to wygląda?
Problem jest, no wie pan, e, no na przykład w tej chwili do urologa nie ma zapisów, jeżeli chodzi o szpital.
Dlaczego?
Zresztą w ogóle czeka się do specjalistów, są kolejki, to nie jest tak, że się zapisuje i...
Dlaczego to tak wygląda? Ludzie płacili e, składki całe życie i tyle muszą czekać.
O, wie pan, bo ja trochę nie dosłyszę.
Yy, całe życie pan płacił składki, nie może się pan dostać. Czy to jest uczciwe? Całe życie pan płacił składki, nie może pan się dostać.
Tak, tak, no przecież cały czas pracowałem i no i w tej chwili od emerytury też jest składka zdrowotna, także cały czas tą składkę się płaci, no.
Jak to jest możliwe?
Także
A ktoś jest sam. Ile teraz musi mieć, żeby żyć tak godnie według pana? Ile minimum tej emerytury, żeby żyć godnie, jak ktoś jest sam?
no to jest trudno powiedzieć, wie pan, to trzeba by wyliczać dokładnie, no.
Bez... No tak mniej więcej, jak pan myśli?
Jak nie ma przypadków losowych, to
Czy są dobre emerytury w kraju, czy za słabe? Jak u pani to wygląda?
U mnie bardzo źle.
Bardzo źle. Jest trzy tysiące chociaż? Tak standardowo, czy za dwa?
Dwa.
I pani funkcjonuje za to? Jak to jest możliwe? Wystarcza pani na wszystko, jak to jest możliwe?
Tak, no panie, no, no nawet.
Musi. Nie ma pani wyjścia. Sama pani jeszcze we dwójkę.
A co? Sama.
Czy czternastka coś pomaga według pani? Jak to wygląda?
Cała ta tak, ale nie ta, co, co za ukry...
Ile pani dostanie tej czternastki? Jak pani myśli? Bo tutaj tysiąc złotych ludzie mniej biorą.
Tysiąc y, z groszami.
Tysiąc z groszami.
No, bo zabrali, zabrali.
To śmiech. No jak pani to ocenia? To śmiech na sali chyba.
No to co, a mam inne wyjście?
No wiem. Powinna, powinna być pełna, tak?
No muszę żyć. I trzydzieści dziewięć lat wypracowałam.
O właśnie, no to, to też jest ważny fakt. No to pani bardzo dużo pracowała.
W jednej fabryce.
Yy, właśnie, czy ktoś więcej pracował, więcej składał, tym mniejsza ta czternastka. Czy to jest normalne według pani?
A, no to no, głupia, nienormalne. Panie.
Yy, da się na czymś oszczędzać przy takiej emeryturze chyba słabo.
No o czym pan mówi, tam nawet nie, nie pytać.
No ten prąd, woda, ten prąd starcza na wszystko, jak to wygląda na emeryturze.
Daj pan spokój, panie, no coraz droższe ceny, a my mamy, ze mną u mnie emerytura mam tysiąc siedemset złotych i jeszcze mam dwieście złotych y, takiego pielęgnacji.
To jest tragedia. Jak to? No to głodowa.
Mi to dzieci mi jest mało.
A jak pani była sama, bez pomocy, to nie ma szans.
A idź pan, panie, a na węgiel, na wszystko, kto by mi to to? A ja nie mam gaz i zięć się zajmuje tym, a ja się tylko dokładam, gwiazdorze.
Ile pani płaci za węgiel rocznie, tak około? Tak, tak. Nie wiem.
No wszystkiego dobrego.
Staniało coś ostatnio, jedzenie, warzywa?
A staniało, <laughs> to, to staniało.
Jak pani weźmie sto złotych, to ile pani kupi?
Ja idę po ziemniaki, po buraki, wie pan, kupuję takie tańsze rzeczy, żeby mi...
Żeby jak najtaniej. Czyli na mięso ludzi nie stać teraz, za bardzo jakieś tam droższe schaby.
Na starość się
Proszę pana, mam dwa tysiące dwieście czterdzieści siedem złotych. I dlaczego jest taka niesprawiedliwość w Polsce?
Ile, ile lat pracy?
Ale płacić i nie pozwolę sobie, żeby mi tu ktoś odciął światło albo gaz, jak podniosą. Będą płacić, niech podnoszą tym, co mają, y, co złodziejom i tym, co mają dużo.
Dlaczego taka ta emerytura?
Dlaczego jest taka niesprawiedliwość?
Jak z tymi podwyżkami prądu jeszcze, gazu, wody, bo to wszystko w górę idzie.
No jak ja to powiem tu z góry, że niech płaci, głośno tu powiem, niech płaci Tusk i jego kumple. Ja to, jak, jak mi zrównają, jak on będzie miał trochę więcej niż ja, ale y, pięćdziesiąt razy albo sto razy tyle i jeszcze będzie źle rządził dla Polski.
Dlaczego Tusk, czy inny, prem, czy inny tam polityk ma trzydzieści tysięcy emerytury, a tutaj ludzie mają po dwa tysiące?
Tak, a ja mogę żyć za tyle i, się de- i już się denerwuję w tej chwili.
Jak u pani to wygląda? Czy składki były złe wtedy, zarobki?
Poszłam w najgorszym czasie. I proszę pana, ZUS jest niesprawiedliwy. W ZUS, w ZUS-ie jest korzystnie i niekorzystnie. Jak jest niekorzystnie, to się nie idzie. Trzeba znać prawo w Polsce.
Ludźmi.
Jak służba zdrowia jeszcze? Są leki darmowe na przykład, da się dostać do lekarza?
Je, jest tam parę leków, no jest parę leków, ale nie wszystkie, ale na przykład, na przykład ja biorę takie Xarelto niemieckie, to jest, proszę pana, sto czterdzieści złotych lek dla mnie, na dwadzieścia osiem dni jeden lek, na dwadzieścia osiem dni.
Wszystkie. Powinny być wszystkie? No wiem. Jeden, jeden lek. A gdzie reszta?
A jeszcze trzy dni mi brakuje, jak mam miesiąc trzydzieści jeden.
To ile pani płaci za leki na przykład?
No płacę ponad dwieście złotych.
dwieście. A jak pani tak wszystko płaci, ile pani zostaje na życie? Zostaje coś, jeszcze trzeba pożyczać, czy jak to wygląda?
No cóż mi zostanie, no. Jestem trochę jeszcze taka, proszę pana, już w podeszłym wieku, ale daję sobie trochę radę, bo trochę, trochę muszę.
Pani dobrze oblicza, tak? Liczę jakoś tam... No nie ma.
Się trochę więcej, bo małą emeryturkę mam.
Jak sobie pani radzi?
No ale dobrze jest jak jest.
Jak,
Nie wiem ile tam.
jak sobie pani radzi teraz na, ta sama emerytura? Jak sobie pani teraz radzi na tej emeryturze?
No jakoś muszę. Słabo, no ale jakoś tam muszę, no.
Słabo. Jest reszta trzy tysiące czy nie ma?
Ile?
trzy tysiące jest? Nie.
Połowę, troszkę więcej, nie daj Boże.
Połowa.
tysiąc pięćset złotych, jak pan chce żyć za to?
Także,
To chyba się nie da żyć za tyle. No jak pani sobie radzi?
no jak opłacić rachunki do lekarza, czy czasami...
Pani we, dwój, we dwójkę, tak? Bo sama pani była to...
Sama, sama.
Sama.
Zachowaj panie, szczerze powiem.
Yy, pani w bloku czy... Yy, domek.
Nie mieszkam na wsi.
Na wsi. A to znowu opał jakiś, tak?
Na wsi. Oj Boże kochany, węglowy, drzewny.
Dużo idzie... Ile idzie na ten węgiel tak mniej więcej rocznie?
No dużo teraz węgiel jest drogi.
No drogi. No to cała emerytura na jedną tonę idzie, tak?
No. Nawet nie, bo jeszcze więcej tona kosztuje niż moja emerytura.
No tak. A ile pani musi ton kupić? Około no.
No dwie tony, dwie tony.
Dwie tony. Czyli dwie emerytury ma ponad, ponad idą na sam, sam węgiel. Gdzie drzewo, gdzie wszystko.
Dokładnie, dokładnie.
Jeszcze teraz woda, gaz ma zdrożeć, znaczy prąd.
Wszystko, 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 wszystko.
A leki, jakby pani chciała lekarzy, czy co?
To nawet, to nawet nie idę właśnie o to, że zima się zbliża, muszę składać po trochu, nie, bo emerytura malutka.
Czy pani cały rok składa na opał, na takie, na wydatki, na rachunki?
Na opał, tak, tak, na rachunki.
Czy na jakieś luksusy nie masz?
Tak jest.
O, czter, o, czter, o czternastą emeryturę do internetu nagrywam.
Trzeba dać na przyszły rok, ale to jest wspaniała sprawa.
Ale w tym, ale w tym roku pani wzięła, czy?
Dostałam, tak.
Dostała, bo niektórzy w ogóle nie dostali, o to mi chodzi, że albo okrojoną.
Dostałam, dziękuję bardzo, dostałam, zadowolona jestem, przyda.
Czy pani zadowolona? Że do internetu, czy wystarcza na wszystko i tak dalej? Jest biedna.
A tak, tak średnio, tak bardzo średnio.
Średnio. Musi pani oszczędzać, jak to wygląda?
No oczywiście, że trzeba, bo bez oszczędzania, no trochę się da czasami w jeden miesiąc.
Da się na czymś? Na, na czym na przykład? Niech pani coś poradzi.
Na odzieży na przykład się nie kupuje już tyle.
A no, no na odzieży się da, a na jedzeniu się da na przykład?
No na jedzeniu się nie da zaoszczędzić.
Staniało coś z jedzenia, jak tutaj owoce, warzywa, nic.
Nie, nie, nic. Wszystko drogie, coraz droższe, tak.
Wszystko w górę.
No niestety.
Yy, a emerytury idą w górę tak samo jak te owoce, warzywa, to jedzenie.
Nie idą w drodze, w drodze do podwyżki.
Yy, muszę zapytać, jaką pani ma emeryturę? Jest te trzy tysiące chociaż tak standardowo? Nie ma nawet.
Nie ma dwa czterysta
Ile lat pracy było?
trzydzieści.
No to dużo, powinno, nie powinno być więcej za tyle lat?
Osiem lat poszło, bo nie...
Kto panią oszukał przecież?
No był taki, co oszukał właśnie. Osiem lat mamy w plecy, bo ja jestem z Sandomierza w ogóle, nie stąd.
A, dobrze. Ja wiem.
No i okazało się, że w ogóle składek nie opłacał emerytalno-rentowych.
A, wszystko. No takie czasy wtedy były, że, że różne były.
Tak. Człowiekowi nie przyszło do głowy sprawdzić, o i tak się stało, jak się stało.
To nie, niedobrze. Coś miałem zapytać. czternasta emerytura się zbliża, jak pani to wszystko ocenia?
To jest emerytura nasza, z naszych podatków.
Będzie okrojona, jak pani myśli?
Pewnie, że będzie.
Bo pani tutaj tysiąc złotych mniej już weźmie, nagrywałem.
Oczywiście, już była okrojona przecież, nie?
Powinna być pełna ta czternastka? Sonda. Czy jest pani zadowolona ze swojej emerytury? Do internetu nagrywam.
No, no jestem zadowolona.
Tak? Do, dobro pani ma. I jak to wygląda u pani? Jest trzy tysiące chociaż tak standardowo?
Nie, nie, nie ma. Nie ma.
Czy koło dwóch? I da się, da się żyć za dwa tysiące?
No, no, co- no musimy jak.
Czy pani nie lubi narzekać, bo wy, ludzie mają po cztery i narzekają.
Nie, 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 nie lubię narzekać.
Dużo lat pracy było, jak to wygląda?
Jak?
Dużo lat pracy było?
trzydzieści trzy lata.
To możliwy wynik, taki no średni, no nie za dużo. Jak pan weźmie sto złotych państwa, czy jest ciężko i te emeryturki, jak to wygląda?
To znaczy ja mam małą i dużo mieszkanie płacę.
Jest chociaż trzy tysiące, czy nie ma?
Całą nie mam, nawet dwa i pół nie mam.
Nie. Dwa i pół, a pan tak samo mniej więcej?
No, no mniej więcej tak.
Czy dwie emerytury po dwa i pół? Da się żyć za to? Nie da się.
Nie da się, nie da się.
Na, nawet za pięć. No bo jak ktoś jest sam i ma dwa na przykład. Jak ktoś by pani była sama na przykład, przeżyłaby pani za dwa tysiące?
No właśnie mówię, że ja płacę mieszkanie dwa, prawie dwieście.
Właśnie, jak to wygląda?
A ja mam, tak, tak.
Dwa dwieście pani płaci za mieszkanie? No co pani w willi mieszka?
To z mopsu mi y, trochę tam dokładają.
Dlaczego takie drogie mieszkanie?
Emerytury mam dwa trzysta, no tam czterdzieści cztery metry.
dwa tysiące dwieście, dobrze rozumiem.
Tak,
Tak, tak, tak.
A gdzie, i ta, tam w tym woda jest chociaż prąd, czy?
tak, y, tak,
Tak.
A, czyli wszystkie opłaty są, rozumiem.
tak, tak.
Jak wszystko państwo opłacą, ile zostaje na życie?
Nie zostaje na życie.
Nie zostaje.
Nic nie zostaje.
Mnie nie zostaje, bo myśmy osobno.
Nie, nic nie zostaje.
My osobno z tym, ja sama tyle płacę.
Sama pani tyle płaci.
Tak.
Myślałem, że czymś oszczędzać.
No gdzie tam taniej to się chodzi i kupuje.
Pani widzę, tu handluje chyba grzybkami, tak?
Yy, nie, nie.
Nie.
Kupuje. Czternastka, pomogła coś, ta emerytura dodatkowo?
Trochę pomogła.
No, trochę pomogło.
Ale nie okroili pani ją, bo przed chwilą pani mówi, że sześćset złotych tylko wzięła, tej czternastki.
Yy, no to zależy chyba kto ile bierze emerytury.
Czy, pa... Czy pani porządnie wzięła tej...
Ja tysiąc czterysta, no.
No to możliwe jeszcze.
Tak, no bo całą, całą.
Leki darmowe są takie rzeczy na przykład.
To znaczy ja mam jeden tylko, a tak to resztę tam się kupuje.
Ojej. To jest tylko okrzyknięte, że leki darmowe.
Jak pomóc emerytom można, jak pan myśli, żeby...
Tak.
Jak może, jak może rząd pomóc, żeby im się lepiej żyło? Że do internetu, czy wystarcza na wszystko i tak dalej? Jest biedny.
A tak, tak średnio, tak bardzo średnio.
Średnio. Musi pani oszczędzać, jak to wygląda?
No oczywiście, że trzeba, bo bez oszczędzania, no trochę się da czasami w jeden miesiąc.
Da się na czymś? Na, na czym na przykład? Niech pani coś poradzi.
Na odzieży na przykład się nie kupuje już tyle.
A no, no na odzieży się da. A na jedzeniu się da na przykład?
No, na jedzeniu się nie da zaoszczędzić.
Staniało coś z jedzenia, tutaj owoce, warzywa, nic.
Nie, nie, nic. Wszystko drogie, coraz droższe, tak.
Wszystko w górę.
No niestety.
Yy, a emerytury idą w górę tak samo jak te owoce, warzywa, to jedzenie.
Nie idą w, drodze, w drodze do podwyżki.
Yy, proszę zapytać, jaką pani ma emeryturę? Jest te trzy tysiące chociaż tak standardowo? Nie ma nawet.
Nie ma dwa czterysta
Ile lat pracy było?
trzydzieści.
No to dużo, powinno, nie powinno być więcej za tyle lat?
Osiem lat poszło, bo nie...
To panią oszukał.
No był taki, co oszukał właśnie. Osiem lat mamy w plecy, bo ja jestem z Sandomierza w ogóle, nie stąd.
A, to... To wiem.
No i okazało się, że w ogóle składek nie opłacał emerytalno-rentowych.
A, no takie czasy wtedy były, że, że różne były.
Tak, człowiekowi nie przyszło do głowy sprawdzić, o i tak się stało, jak się stało.
To nie, niedobrze, coś miałem zapytać. czternasta emerytura się zbliża, jak pani to wszystko ocenia?
To jest emerytura nasza, z naszych podatków.
Będzie okrojona, jak pani myśli?
Pewnie, że będzie.
Bo pani tutaj tysiąc złotych mniej już weźmie, nagrywałem.
Oczywiście, już była okrojona przecież, nie?
Powinna być pełna ta czternastka? Sonda. Czy jest pani zadowolona ze swojej emerytury? Do internetu nagrywam.
No, no jestem zadowolona.
Tak? Do, dobrze pani ma. I jak to wygląda u pani? Jest trzy tysiące chociaż tak standardowo?
Nie, nie, nie ma. Nie ma.
Czy koło dwóch? I da się, da się żyć za dwa tysiące?
No, no, co- no musimy jak.
Czy pani nie lubi narzekać, bo wy, ludzie mają po cztery i narzekają.
Nie, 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 nie lubię narzekać.
Dużo lat pracy było, jak to wygląda?
Jak?
Dużo lat pracy było?
trzydzieści trzy lata.
To możliwy wynik, taki no średni, no nie za dużo. Jak pan weźmie